Ej, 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 ej.
O tego.
Uciekam stąd, uciekam stąd.
Chłop nagrał nową piosenkę, musimy sprawdzić. To znaczy, diss na Hagiego piosenka. Także nice. Jaki dzisiaj znowu Awizo Live spróbujemy? Może dzisiaj się przebija. Dzisiaj piszecie coś na Twitterze, to tutaj macie tak. Więc żeby tak się wdrożyć w streama, chciałem posłuchać z wami diss na Hagiego. Ej, jeszcze animację chłop ma.
Hagi! Ty, Hagi! Nigdy cię nie lubiłem, nigdy cię nie znosiłem. Ej, Hagi! Ty, Hagi! Bo się nie lubiłem. Nigdy cię nie znosiłem.
Ej, mocne słowa.
Dzisiaj mam dwadzieścia pięć lat, wpłacił dziesięć złotych. sto lat wszystkim, którzy wyszło.
sto lat, stówka, czat, proszę o sto lat. Dionizos tu pisze, czy oglądałem Miniony. Nie oglądałem, ale dziękuję bardzo za wspierającego. Żadnych minut nie widziałem nigdy.
Hagi, mam nadzieję, że ci szlak trafi.
O.
Hagi, mam nadzieję, że ci szlak trafi.
Aha.
Dziś mnie nie porwiesz? Dziś mnie nie porwiesz. Ej, Hagi! Dziś cię tu szlak trafi. Dziś cię rozłożę? Ej, Hagi, ty Hagi. Dziś cię będę nękał. Ej, Hagi, ty Hagi. Dziś tu miękasz. Dziś mnie nie pożresz. Dziś mnie nie porwiesz. Hagi, mam nadzieję, że szlak trafi. Hagi, mam nadzieję, że ci szlak trafi.
Robi progres, no robi progres, młody, z kawałka na kawałek.
Dziś mnie nie pożresz, dziś mnie nie porwiesz. Dziś cię rozłożę. Hagi, Hagi, dziś cię rozłożę. Dziś mnie nie pożresz. Dziś mnie nie porwiesz.
Nice. Dzięki za wspierających Dragoriu, Psychopatyska i Awokado. Awokado drugi miesiąc i prosi o pierdol z tej okazji. Proszę bardzo. Nie no, młody się rozwija, no nie? Jakby śmieszki śmieszkami, ale pamiętajcie, jak ktoś to traktuje sto procent beka, to pamiętajcie, że to trzeba mieć niesamowitą psychę, żeby w młodym wieku w ogóle w, starać się robić jakieś kawałki, no nie? I się w tym rozwijać, wiedząc, że słucha tego dużo osób. E, X-Wiz też możesz pierdolę, też możesz, dzięki. Więc, więc naprawdę szacun dla młodego. E, i też, e, i też fajnie, że się bawi cały czas konwencją, no nie? Pamiętajcie, że każdy jakoś zaczął. Jakbyśmy posłuchali jakichś pierwszych rzeczy, które robi, robiły dzisiaj popularne bardzo osoby, to wcale nie brzmiałyby lepiej, prawdopodobnie brzmiałyby gorzej. Czekam na odpowiedź Disa. <laughs> Ze mną ciężka podróż pociągiem. Dzięki za ulepszenie, chociaż hej, dobra, spokojnie, zaraz będziesz w domu i będzie gitara. Powodzonka tam w przetrwaniu reszty podróży. To była pierwsza.
O, o, nie, tylko nie on.
Wiecie, że jest teledysk do tej piosenki już? Znaczy takie proste, że on po prostu śpiewa to, no nie można znaleźć nagranie. Czekajcie, muszę znaleźć. Gdzie to było? Dobra. Dobra, mam teledysk.
To Hagi Wagi jest, jest. To on, uciekam stąd, tylko on, niestety, jo, to Hagi Wagi jest. Ej, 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 ej. To on, uciekam stąd, uciekam stąd. Niestety, blisko jest. Wchodzę gdzieś i indziej. Niestety, to on, Hagi Wagi. Niestety, to on, Hagi Wagi jest.
Fajnie, że młody już koncerty robi.
To o Huggy Wuggy.
Wiecie co myślałem, że dzisiaj możemy obejrzeć? No, tylko to jest, wiecie, znaczy teoretycznie to nie jest content stojący za paywallem, więc powinniśmy być w stanie to obejrzeć. E, Wydaje mi się, że będziemy w stanie to obejrzeć. No bo jeżeli content nie jest płatny, a jest na jakiejś innej platformie, no to jest taka opcja, że to się ogląda. Jak oglądam jakieś sprawy dla reportera, czy na Twitchu oglądałem bardzo dużo rzeczy. I dowiedziałem się, że na platformie Polsat Go można sobie za darmo obejrzeć, tylko muszę tam zalogować. E, Boże, jak ja miałem ten pasy. Można sobie obejrzeć jakiś tam bardzo dziwny program, który widziałem, że komentuje Prostracja. Jest chyba czymś, co by się bardzo nadawało na naszego streama. Już wam pokazuję, musiałem tutaj naszykować wszystko, poczekajcie. Jako że to nie jest jakiś taki, że musiałem płacić czy coś, to jest to coś, co moglibyśmy potencjalnie zobaczyć na streamku. Nastolatki Generacja Jutra. Serial dokumentalny pokazujący współczesną młodzież. Bohaterowie pochodzą z różnych środowisk, mają różne zainteresowania i poglądy. Także macie tutaj przekrój nastolatka polskiego. Nie wiem, czy to jest coś, co byście chcieli obejrzeć, ale no totalnie, słuchajcie, no to, to, to wygląda jak widzowie mojego streama. sto procent, to wygląda jak widzowie mojego streama. Więc pomyślałem, że kurwa mogę to obejrzeć z wami, no nie? Jak dostaniemy zjebę od Polsatu, to oczywiście nie będziemy oglądać więcej, więc jeżeli ogląda to ktoś z Polsatu, sobie wolałby, żebyśmy nie oglądali mimo wszystko, no to oczywiście proszę tutaj o znaka jakiegoś. Ale jako że widziałem, że jest to serial komentowany powszechnie na kanałach na YouTubie i Polsat nie ma z tym problemu, no to się długo zastanawiałem i pomyślałem, że moglibyśmy w sumie spróbować e, obejrzeć coś takiego na streamku, zobaczyć, co z tego wyjdzie. Nie wiem, czy wy jesteście za, czy nie za. Parę osób już to oglądało. W Polsce się zgadzam, też słyszałem. Gadałem z Mandziem też ostatnio i z paroma innymi osobami, z Mandziem, z Naruciakiem i z Lakarnumem. I generalnie no chłopaki mi mówili, że, że takie rzeczy raczej na streamach Polsat się nie czeka, więc, więc pomyślałem, że możemy spróbować sobie urozmaicić content, szczególnie, że, że oglądamy. Szczególnie, że na Twitchu dużo osób to robi, ale tych programów jest tak bardzo dużo, że byłoby fajnie. No a nam brakuje troszkę takiego, wiecie, przy trzech streamach w tygodniu ile można oglądać YouTube'a cały czas. Więc pomyślałem, że to będzie fajna opcja urozmaicenia. A jak nam się nie spodoba, to oczywiście możemy obejrzeć coś innego. Tak? No siedemdziesiąt jeden procent tak. Pamiętajcie, możemy jeden odcinek obejrzeć. Jak nam się to bardzo nie spodoba, no to po prostu skoczymy sobie dalej. Sprawa dla reportera Better? Dobra, zacznijmy od czegoś. Ja też jestem nowy w takie oglądanie, wiecie, programów bardziej niż, niż jakichś takich odcinków, więc też chcę zacząć od czegoś lekkiego. Co piję? To jest herbata. Fusti. Dostałem od Wicki dzisiaj Fusti normalnie. To było turbo miłe, może nas ogląda, powiedziała, że będzie nas dzisiaj oglądać. Siedzieli, byliśmy dzisiaj z Krzyśkiem na zdjęciach, zdjęciach w sensie nagrywkach. E, musieliśmy nagrać parę rzeczy na blokowisku. Ja tam za sepka się musiałem przebrać do jakiegoś tam materiału, który będzie w najbliższych dniach. No i zajęło nam to dużo czasu całkiem, więcej czasu niż się spodziewaliśmy. Więc w efekcie stwierdziliśmy, że, e, może, że możemy razem coś jeszcze zjeść, no nie? Bo jesteśmy głodni. I podeszła do nas Wicka i tak turbo miła była, że kupiła dwa razy Fusti i powiedziała, że było strasznie jej głupio nam przerywać w rozmowie, więc stwierdziła, że, że kupi nam Fusti, żeby nas czymś poczęstować. I dostaliśmy normalnie od niej po, po Fusti. Także turbo, turbo miło. Nie, także nie alko. Dobra, kim są dzisiejsze nastolatki, widzowie?
Emówka wpłacił dziesięć złotych. Sorry, że ze smutasami wyjeżdżam, ale zaginął mi, czy mogę prosić o jakieś zdjęcie cupę kotka.
Kotek?
Maniutas, bo jestem załamana.
Gustaw, wyślesz mi jakiegoś maniutasa? Trzymaj się tam, wy, wybierz jakieś ogłoszenia, napisz też tam na swoich, no na pewno wiesz, wiesz co i jak robić. Ale takie klasyczne ogłoszenia na papierze też mogą pomóc, szczególnie, że dużo starszych ludzi, wiadomo, się kręci dwa cztery na siedem po różnych ośkach. To byłaś ty, dziękuję ci bardzo, bardzo to było miłe. Bardzo nam humor zrobiłaś. Dobra.
Co to jest za muzyka? O nie! To jest coś, czego się bałem. Exian, dziękuję ci pięknie. O mój Boże, czy to nie wchodzi w O B S-a? Czemu ja tego nie sprawdziłem? Być może nie będziemy tego oglądali, wiecie, w takim razie. Są niektóre strony, które nie działają z O B S-ami. Poczekajcie chwilę. Bo może ja niepotrzebnie nahypowałem, a trzeba byłoby najpierw naszykować. No nie, no to teraz nie jestem w stanie tego zrobić. Paweł mi kiedyś tłumaczył, jak to zrobić, żeby się dało oglądać. Jest jakaś, bo oglądałem ludzie na streamach. Tylko to trzeba jakoś inaczej zrobić. Fuck. Była jakaś taka sztuczka. Poczekajcie, może pamiętam. Dziękuję pięknie, Twitterox. No nie, dobra, wiecie co, ja to muszę najpierw rozkminić. Musi mi Paweł wytłumaczyć. Alarm odwołany. O Jezu, jaki falstart! Dzwoń do Pawła szybko. Idzie to obejść. Wyłącz w ustawieniach przeglądarki akcelerację sprzętową. Skąd wy wiecie takie rzeczy? Co wy gadacie? Akceleracja sprzętowa. Chrome. Ej, serio, skąd wiecie takie rzeczy? Bo to jest w sumie powalone, że wy wiecie takie rzeczy. Jak wyłączyć przyspieszenie sprzętowe Chrome? Settings. Zaawansowane. Ok. Ustawienia. Yy, czemu to u mnie wygląda inaczej? System może? O, jest! Dobra. Jak to, jak to rozkminiliście, to nie mogę. To będzie fa nawet falstart sfalstartowany. Uwaga. Nie. Nie działa. Jeszcze jedna rzecz mi przychodzi do głowy. No nie, no widzowie. Nie wiem, skąd wyczesnęliście akcelerację. Mam nadzieję, że mnie nie strollowaliście i sobie czegoś nie rozjebałem teraz, bo trochę tak to wygląda. O, dobra. Czekajcie. Chyba działa, tylko działa na reklamach. Ej, chyba się uda. Uda się chyba. Już, kurwa, zrobiłem. Skąd wy wiecie te rzeczy? Jest.
Dość.
Koniec paniki. Dobra, niech sobie lecą reklamy. Ja wam tutaj nie będę wciskał odkurzacza workowego. Ile to jest sekund reklam? Jeszcze godzina, tfu, godzina, minuta piętnaście. Ej, to jest powalone. Skąd wy wiecie te rzeczy? To jest niesamowite. Kto was tego nauczył? Tak w sumie nie wiem, szczerze mówiąc, po, po co przeciętna osoba używająca internet tu miałaby rozumieć, jak odpalać rzeczy, żeby, żeby w O B S-ie
Miłość to jednak piękna rzecz.
Proszę o trzymanie kciuków za jutrzejszą rozmowę o pracę.
działały.
Oby to była ostatnia moja rozmowa kwalifikacyjna. Wpłacił dziesięć złotych.
Nie no dobrze wiedzą.
Niestety takie sytuacje mocno mnie stresują i często plącze mi się język, a bardzo zależy mi na tej pracy.
No słuchaj, no to zrelaksuj się dzisiaj. Czas proszę o trzymanie kciuków, dla kogoś bardzo ważna chwila nastąpi.
Miłość to jednak piękna rzecz.
E, I masz się koniecznie pochwalić dostaniem się.
Anna Damki wpłacił dziesięć złotych.
Ale cię nie przejmuj, są frajerami.
To ona awizo jest to nie uciekam, to ona awizo jest to nie uciekam i to ona awizo jest to nie uciekam i to ona awizo jest to tak pozdrawiam Polska górą.
Ktoś mógłby to nagrać, byłoby fajnie bardzo. Dobra, za piętnaście sekund. Ja nie mogę, nie wierzę, że to naprawiliście. A wy jesteście mózgowcy. No to oglądamy. No nie! No nie, no kuźwa. Teraz reklamy zadziałały. Dobra, jeszcze raz. Ctrl C, Ctrl Shift N, żeśmy po prostu na zupełnie nowym tym oknie. Albo czekajcie, po prostu chroma. Nawet. Chuj, zresetuję chroma. Nie, no nie mogę więcej. Próbujemy jeszcze raz?
Jak coś, to się nie martwię, po prostu, znaczy nie martwię, absolutnie was to w ogóle nie powinno przejmować, ale dowiem się tam, jak to, jak ludzie to
Miłość to jednak piękna rzecz.
Papież internetu streamer bez kontekstu dla ludzi nie oglądających prostracji.
odpalają.
Discopolowcy top. Płacił dziesięć złotych. Also, przetrawiam teraz zakończony nieudany związek i moim cosy contentem są twoje streamki wuja. Oraz wspólne odcinki Susa i prostracji też trzydzieści trzy.
O. Nie wiem, Sus to jest zbrodniarz wojenny. Kamila Susa nigdy nie oglądajcie. Dobra. I tak, reklama działa. Zobaczymy. Ewentualnie możemy sobie zobaczyć sprawę dla usuń pliki temp. Usuń Windows trzydzieści dwa. Nie no, słuchajcie, jak to będzie dłuższy problem, to ja chcę też streama poprowadzić przede wszystkim, więc nie będziemy robić tutaj jakiegoś tam większego cyrku. E, to jest moja przedostatnia próba. Zróbmy to w ten sposób. Bo jeszcze mam jeden pomysł, jak to zrobić. Usuń Windows dziesięć. A jak nie, no to po prostu będę pytał e, ludzi, którzy to robią regularnie. Jestem w trakcie szukania pracy, nie chcesz może mnie zatrudnić?
Miłość to jednak piękna rzecz.
Wypłaty przepierdalam na twoje streamy. Słuchaj, to jest dobra pozycja w C V.
Ten młody informatyk po pierwsze jak widzisz to czat jest bardzo wykwalifikowaną kadrą, dlatego wiedza wpłacił dziesięć złotych.
No nie, bo nie naprowili.
Tik po zmianie akceleracji zresetuj chroma. Oraz proszę o trzymanie plesa potężnego w środę zdaję certyfikat do pracy S sto czterdzieści.
Les potężny leci, trzymamy kciuki. A to dalej nie działa. Po zresetowaniu Chroma. Ja nie mogę. Dobra, spróbuję z tempem, ale później, no nie? Bo boję się, że sobie namieszam w trwającym streamie. Też muszę mieć troszkę rzeczy odpalonych w osobnych Chromach. No niestety. Jeszcze jest jedna opcja. Inna przeglądarka, tak, tak jak ktoś napisał. Spróbuję w innej przeglądarce. Czy tu nie ma żadnych wtyczek poinstalowanych, czegoś takiego, żeby to nie przeszkadzało? Nie, nie ma. To jest czysta przeglądarka. Na czystym Edge'u spróbuję. Może na czystym Edge'u będzie dobrze. Muszę się zalogować. Opery nie mam. Dobra.